Cześć, witajcie. Lemon, kanał Retro Gulasz. Dzisiaj nie jestem sam, jest ze mną moja córa Zuza. Witamy w dziale po godzinach, a dlatego po godzinach, że dzisiejszy sprzęt, na którym będziemy operować, z retro ma co najmniej nic wspólnego. <laughs> Także będziemy się dzisiaj bawić zestawem VR. Pokaż może, co to za zestaw.
Windows Mixed Reality Dell, wersja z 2017.
No i powiedz, bo jednak dział jest po godzinach, ale w jakiś sposób trzeba by to z retro powiązać mimo wszystko. Co można z tym zrobić, jeżeli chodzi o retro gaming?
Retro gaming. No ogólnie myślę, że głównie chodzi o grę Beat Saber. Tak? O to chodzi?
No, to powiedz może, w co spróbujmy zagrać i co to ma wspólnego z retro.
Spróbujemy zagrać w grę Beat Saber. Co to ma wspólnego z retro? To, że można tam wgrać swoje piosenki przy użyciu generatora BeatSage, stworzonego przez dwie niezależne osoby niezwiązane z grą Beat Saber. Możecie tam wgrać piosenki jakiekolwiek chcecie, w tym też piosenki właśnie związane z retro, typu jakieś instrumentale z gier.
No a powiedz, na czym polega sama gra, no bo to tak.
Sama gra polega, jest to gra rytmiczna, polega na cięciu kostek w rytm muzyki, którą gracie.
Czyli można powiedzieć taki bardziej współczesny Guitar Hero w wersji na gogle.
No,
Tak powiedziała Zuza, no muzykę możemy sobie podłożyć dowolną. Ma to pewne ograniczenia, ale to do tego odniesiemy się po gameplayu. Czyli co? Będziemy walić mieczami świetlnymi w jakieś kostki, w rytm muzyki, jaka nam się żywnie podoba, a skoro nam się podoba muzyka w klimacie retro, to będziemy grali w retro. Ja oczywiście jako kompletny noob, jeśli chodzi o nowe technologie, wybiorę sobie jakiś prostszy numer.
wiadomo.
Wiadomo, żeby nie ziemniaczyć. Zuza pewnie wybierze sobie utwór jakiś o wiele trudniejszy. No to co? Próbujemy.
Zaczynamy.
No dobra, ja wybrałem sobie utwór Katoda, Haunted. Pozdrawiam, Mariusz. Spróbuję zmierzyć się z Twoim numerem na poziomie normal. Próbujemy.
Dobra.
Utworem, który wybrałam, jest piosenka z gry International Karate i jest to remix zrobiony przez Instant Remedy. Spróbuję to przejść na normalu, mimo że jest to dosyć ciężka mapa, o czym zaraz się przekonacie.
No tak zaprezentowały się nasze próby w grze Beat Saber. Szału nie było, znaczy no oczywiście jakoś mi się udało przejść, dlatego że wybrałem sobie dosyć wolny utwór Katoda, robiony za pomocą tego generatora, o którym mówiłaś. No, ty wybrałaś sobie kawałek o wiele cięższy. No, ja bym się dość sporo pogubił. Na temat samego generatora, no ma on pewne ograniczenia, bo też trzeba Wam wiedzieć, że nie każdy numer nadaje się do, by to powiedzieć, wrzucenia i odpalenia tej gry. Zdarzało nam się, że utwory po prostu miały tych kostek albo no to było nie do przejścia, albo kostek nie było wcale. No ale też generator nie jest idealny, ale jest podobno rozwiązanie takie bardziej metodą chłop, to może o tym powiesz.
Chłop.
Rozwiązanie, że można samemu sobie coś tam.
No tak, no można sobie i w grze stworzyć własną mapę i są do tego specjalne strony, gdzie po prostu od zera możecie stworzyć własną mapę, ale no ja bym nie polecała, jeżeli gracie pierwszy raz w tą grę i nie macie pojęcia, jak działają te mapy i kombosy, także...
No jest to też pewnie czasochłonne zrobienie takiego swojego utworu dokładnie pod rytm. No, ten generator nam stara się to jakoś wypośrodkować. No, myślę, że najlepsze są jakieś remiksy tych retro utworów, dlatego że mamy tam gdzieś jakiś bardziej wyraźny beat, gdzie ten program może sobie w jakiś sensowny sposób zinterpretować te dźwięki. Tak mówię, no próbowaliśmy wrzucić jakiś normalny sid, no to albo się robiła kakofonia totalna, albo też uderzaliśmy mieczem raz na minutę, więc to też nie miało sensu. Więc wskazane są wszelkiego typu remiksy robione bardziej współcześnie, gdzie ten, tak mówię, beat jest bardziej odczuwalny, prawda?
Mhm.
No, co do samej rozgrywki, no, mi się wydaje, że na jakieś party, czy do takiej domowej zabawy, no fajna rzecz, no można połączyć i swoją <laughs> retropasję i troszkę dziabnąć nowszej technologii, a nie ukrywam, że też miałem pierwszy raz do czynienia z takim oto bardziej powiedzmy profesjonalnym sprzętem. Kiedyś bawiliśmy się takimi sprzętami do komórek, no to odnieś się, jaka jest różnica mniej więcej.
No ogólnie największa różnica jest taka, że tu pokażę. Mixed Reality i te nowsze VR-y właśnie podłączone do PC-ta mają kontrolery, które są w pełni tak jakby kontrolowane przez te tutaj sensory. I widać Wam ręce w grze. Przez to właśnie możecie grać w takie gry jak Beat Saber, możecie nawet grać w Minecrafta, bardziej popularną grę.
No poziom imersji przy takim sprzęcie jest zdecydowanie większy niż w tych zestawach z kartonów, czy też no, z plastiku też są do smartfonów, to nie ma w ogóle porównania. Ale też trzeba powiedzieć, że cena takiego sprzętu no, nie jest to najtańsza zabawa.
No. Akurat ten headset jest dosyć starą wersją, bo tak jak mówiłam na początku, to jest headset z roku 2017. Nie odbiega aż tak mocno od nowszych modeli typu headset od Valve albo headset od Oculusu. Nie odbiega aż tak bardzo, ale ten headset kupiłam używany i kosztował mnie około 1000 zł.
No, czyli troszkę sporo. A co do samej gry wracając, no myśmy grali w taką wersję, jakby to powiedzieć, znaczy jeżeli chodzi o opcję gry, wersja dla lamusów troszkę, no nie, no, gra posiada, jakby to powiedzieć, troszkę więcej możliwości. Też możesz o nich powiedzieć, co więcej niż siekanie w te kostki tam się odbywa.
Ogólnie są tam różne mody do gier, które można sobie tak jakby zaaplikować na swoje mapy. Są tam ściany, są tam bomby. Obydwu trzeba unikać. Ścian trzeba unikać po prostu przez poruszanie się.
Czyli schylanie się krok w bok, krok w drugi bok, zabicie się o ścianę, no, także no, można sobie troszkę powiedzieć, zdekomponować mieszkanie, jeżeli się obsługuje tym <laughs> nieumiejętnie, tak mi się wydaje.
Tak.
Ale jako taka rodzinna rozrywka myślę, że bardzo fajne. Fajnie, że da się jakiś pierwiastek retro do tego zaimplementować. To co? To na dzisiaj to będzie tyle. Żegna Was Lemon.
I Zuza.
Cześć.